Cześć Wam. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić nową alternatywę dla ewentualnej broni w razie tego, jakby wielu ludzi w tym kraju wylądowało na ulicy. Jak ceny czynszów za wynajem i rat kredytów podskoczą znowu w górę. W przyszłości naprawdę może być kryzys powszechny z powodu wysokich cen mieszkań. Więc ja Ci już teraz proponuję, abyś w związku z tym zaopatrzył się w wytrych. Na internecie można zobaczyć całkiem niezłe oferty różnych wytrychów do otwierania wszelakich zamków. Wiecie, za co ja kocham ten kraj? Za to, że umysł przeciętnego Polaka w tym kraju naprawdę mocno się zliberalizował. Jesteśmy dzisiaj ludźmi do przodu. Jesteśmy innym krajem niż choćby 10 lat temu. Jeszcze kilka lat temu posiadanie wytrychów było nielegalne i za to można było iść siedzieć. A dzisiaj zobaczcie, można normalnie na legalu kupić sobie zestaw wytrychowy do otwierania zamków w internecie. I normalnie zobaczcie, ile wtedy mieszkań stoi przed wami otworem. Oczywiście, że jakbyście w ten sposób zawłaszczyli sobie jakieś mieszkania, to wtedy deweloper czy spółdzielnia, czy kto inny zadzwoniłby po policję, żeby was wypędzić. Przynajmniej dzisiaj tak jest. Ale nie zapominajcie, że żyjemy obecnie w dobie III wojny światowej. Wojna na Ukrainie to jest zaledwie 1/100 tego, co się dzieje na świecie. Upadnie system finansowy. Na zachodzie rozplemi się islam. Czasy idą naprawdę ciężkie. Ale nie o tym dzisiaj. Wiecie, co robili Polacy po II wojnie światowej? Na zgliszczach zrujnowanych miast brali sobie tak po prostu mieszkania na dziko. Nie mieli na nie żadnych papierów. Jak tworzyła się na nowo biurokracja, to wtedy tam się najwyżej meldowali. I to już po prostu było ich. To właśnie z tego powodu po latach przychodzili Niemcy do takich kamienic i upominali się od zamieszkałych tam Polaków o te kamienice, że niby to są ich, po ich dziadkach i babciach. Nie wiem, czy słyszeliście o takich sprawach, w każdym bądź razie było o tym bardzo głośno. I możliwe, że podobnie będzie teraz po III wojnie światowej. Będziemy zasiedlali na dziko jakieś pustostany. Nie dzisiaj, nie jutro, nie za tydzień, nie za miesiąc, nie za rok, ale za dekadę? Przezorny zawsze ubezpieczony. Nie wierzysz? Jeszcze kilka lat temu nie przyszłoby ci do głowy, że będziesz miał wojnę pod wschodnią granicą. I będą myśleli, żeby cię wziąć w kamasze i odprawić ci egzekucję.
Kredyt Bezpieczny Deweloper 2% był tylko po to, żeby deweloperzy nie zbankrutowali. Gdyby nie ten kredyt, to deweloperzy już dawno by poszli z torbami. I mieliby ultimatum. Albo dajcie ludziom mieszkania za wszawe grosze, albo idziecie z torbami. Prędzej czy później banki centralne nie wytrzymią, inflacja znowu pójdzie w górę. Powtórka z rozrywki z 2021 roku. Banki centralne znowu będą musiały podnieść stopy procentowe i ludzie obciążeni kredytem będą mieli raty po 20%. Nawet. Ludzie tego nie wytrzymią, nie mówiąc już o kolejnej drożyźnie w sklepach. Ludzie w końcu wyjdą na ulicę. Wtedy dni deweloperów i banków będą już policzone. Albo będą musieli się przebranżowić. Więc rząd chce już was zawczasu wypieprzyć was na Ukrainę, żebyście się nie buntowali. Tylko w cudzysłowie zginęli za ojczyznę. Więc ja ci mówię, drogi widzu, jeśli chcesz w przyszłości mieć mieszkanie, na jakichś urzędników czy opiekę społeczną nie licz. Musisz samemu sobie kupić wytrych i zawłaszczyć sobie mieszkanie. Musisz wyczuć moment, w którym będą na to dobre czasy. A wiedzcie, że czasy na naszych oczach się zmieniają. W demokracji możesz wszystko, jeśli robisz to w tłumie ludzi. Będziemy w przyszłości kupować broń i wytrychy i zawłaszczać sobie mieszkanie na własność. Jeśli to nie stanieje. Bo TVN i państwo staną się memem. Nawet lokalny księżulek nic nie pomoże. Żeby otworzyć taki zamek wytrychem, trzeba trochę się poduczyć tej techniki. Tak od razu zamka nie otworzycie, uwierzcie mi. Ale to jest zawsze lepsze od czekania 20 lat na jakieś zasrane mieszkanie z opieki. Jesteś na łasce urzędasów, a przecież chodzi o twoje miejsce do życia. I o to, czy założysz w przyszłości rodzinę. Większość ludzi straciła zdolność kredytową, dlatego że inflacją przez 20 lat dokładali do mieszkań innym ludziom, nieświadomie będąc okradani. Podobnie jest z TBS-em. To jakim wałem jest TBS, opowiem w którymś odcinku. Dzisiaj skupmy się na wytrychu. W przyszłości wielu ludziom realnie grozi bezdomność. I ja na przykład na ulicy wolałbym mieć dobre umiejętności z lockpickingu. Włamałbym się do każdego sklepu lub do każdego mieszkania. Bo tak się właśnie nazywa otwieranie zamków wytrychem. Lockpicking. Uczenie się lockpickingu zawsze jest lepsze niż czekanie na mieszkanie u urzędasa. Bo dla mnie składanie jakiegoś zasranego papieru w urzędzie, a przecież chodzi o moje cztery kąty, które będą miejscem, gdzie będę miał swoją rodzinę i nowe życie, jest jak czekanie w areszcie na wyrok sądowy. Bo wiem, że urzędnicy mają mnie gdzieś. Więc wolę robić cokolwiek, żeby zdobyć mieszkanie, choćby poza systemem, który mamy za nic.
Choćby uczyć się otwierać zamki wytrychem. Bo wielu ludzi w tym kraju nie może zdobyć mieszkania i są oni w tym po prostu bezsilni. Brak mieszkania odbiera ludziom w tym kraju szansę na realizację zawodową, założenie rodziny, założenie firmy. Z powodu niewiedzy odnośnie tego, jak działa system finansowy, który tak jest skonstruowany, żeby nas okradać, wielu tym ludziom wydaje się, że te mieszkania im się nie należą. Chodzi o to, czy, drogi widzu, nie będziesz w przyszłości spał w kartonie pod mostem, a wtedy dopiero będziesz bezsilny. Więc ja daję ci te mieszkanie za darmo, kup sobie wytrych, poucz się nim otwierać zamki i czekaj na dogodną okazję. A na koniec przetoczę wam przypowieść Jezusa o talentach. Jezus opowiedział swoim uczniom następującą przypowieść. Podobnie jest z Królestwem Niebieskim, jak z pewnym człowiekiem, który mając udać się w podróż, przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Jednemu dał 5 talentów, drugiemu 2, trzeciemu 1, każdemu według jego zdolności. I odjechał. Zaraz ten, który otrzymał 5 talentów, poszedł, puścił je w obieg i zyskał drugie 5. Tak samo i ten, który 2 otrzymał, on również zyskał drugie 2. Ten zaś, który otrzymał 1, poszedł i rozkopawszy ziemię, ukrył pieniądze swego pana. Po dłuższym czasie powrócił pan owych sług i zaczął rozliczać się z nimi. Wówczas przyszedł ten, który otrzymał 5 talentów, przyniósł drugie 5 i rzekł: Panie, przekazałeś mi 5 talentów, oto drugie 5 talentów zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego pana. Przyszedł również i ten, który otrzymał 2 talenty, mówiąc: Panie, przekazałeś mi 2 talenty, oto drugie 2 talenty zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego pana. Przyszedł i ten, który otrzymał 1 talent i rzekł: Panie, widziałem, że jesteś człowiekiem twardym. Żniesz tam, gdzie nie posiałeś i zbierasz tam, gdzie nie rozsypałeś. Bojąc się więc, poszedłem i ukryłem twój talent w ziemi. Oto masz swoją własność. Odrzekł mu pan jego: Sługo zły i gnuśny, wiedziałeś, że żnę tam, gdzie nie posiałem i zbierałeś tam, gdzie nie rozsypałem. Powinieneś więc był oddać moje pieniądze bankierom, a ja po powrocie byłbym z zyskiem odebrał swoją własność. Dlatego odbierzcie mu ten talent, a oddajcie temu, który ma 10 talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane. Także nadmiar miał będzie. Temu zaś, kto nie ma, zabiorą nawet i to, co ma. A sługę nieużytecznego wyrzućcie na zewnątrz w ciemność, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów.
Już tłumaczę, o co chodzi. Jeśli chcecie osiągnąć swoje marzenia, musicie się rozwijać. Wyjdźcie i zbierajcie talenty, a wtedy wejdziecie do radości swojej. Jeśli nie będziecie tego robić, to będziecie wyrzuceni z kartonem pod most. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Zasubskrybuj ten kanał, bo patologia deweloperów i banków musi być widziana. Do widzenia. Ja wiem, że to, co ja wam pokazuję i do czego was nakłaniam, może być trochę dla was przerażające. Ale ja wam powiem tak. Na obecną chwilę rynek najmu jeszcze kontrolują zwykli mali właściciele mieszkań, których polityka Nowego Ładu okrada z pieniędzy. Między nimi panuje konkurencja, więc przykładowy właściciel mieszkania chce oczywiście zaoferować niższą cenę za wynajem swojego mieszkania, żeby bardziej przyciągnąć klienta. Więc póki co rynek najmu dzięki temu jest jeszcze stabilny. Konkurencja jest naturalna dla gospodarki i jest fundamentem naszego dobrobytu. Ale jak zwykli mali właściciele mieszkań tracą mieszkania, bo zabierze im bank, jakiś fundusz mieszkaniowy lub państwo, to między nimi już nie będzie konkurencji, między tymi korporacjami. Tylko nastanie oligopol, czyli zmowa cenowa. Wtedy ceny najmów tak pójdą w górę, że będziemy mieli komunizm, w którym może żołnierze nie będą chodzić po ulicach, ale będą to zwykli bezdomni. I będą oni bardzo niebezpieczni. Do widzenia.